Cześć, witam Was w tym odcinku. Ten odcinek będzie taki trochę może interesujący, może nie, ze względu na to, że korzystam już z nowego zestawu słuchawek, które zakupiłem. Tak jak pisałem w komentarzach, Logitech G930. A więc słuchajcie, no bezprzewodowe słuchawki, prawie 800 kosztują, ale wydaje mi się, że są tego warte. Jakość dźwięku jest według mnie fajna. Tak samo fakt, że nie muszę mieć cholernego kabla, który mnie irytuje, tylko mogę sobie normalnie siedzieć. Do tego jeszcze bezprzewodowy pad, mam nowy pad Logitech F710, bezprzewodowy również. Technologia z kosmosu normalnie dla mnie. No i co? Zagramy sobie meczek w sezonach i przy okazji może opowiem co nieco o meczu wczorajszym. Jaki był wczoraj mecz? No chyba wszyscy wiemy. Polska, Czarnogóra. I weźmiemy sobie, no, niech będzie. Tylko zrobimy taki ciekawy myk, że wsadzimy na obronę Songa. Tak, Songa wsadzimy. A jest Neymar? Chwila. Neymar. Ale powinien być. A za Pikę czy Mascherano? Za Pikę. Dobra. Nie ma niestety Neymara. Neymar, tak, kolega w klasie kiedyś mojej, nie mojej, ale na zawodach zręcznej powiedział Neymar i się śmieliśmy z niego, połączenie Neuera z Neymarem. Neuera z Neymar. Kurna, aż teraz sam nie mogę tego nazwiska wymówić. Neymar, o. Dobra. Ciśniemy z koksem. Pał. Wiem nawet jak oddawać spektakularny strzał już, słuchajcie.
Nieustępliwość to wszystko w spotkaniu, na które zapraszają Dariusz Szpakowski.
Takie jaja. Dźwięk 7.1. Co prawda, wiadomo, to nie jest to samo co na głośnikach, ale zawsze coś. O, niestety.
I po szansie na
Tym padem dopiero gram drugi mecz, więc kurna, ciekawie. Dobra. A więc co do meczu. Można powiedzieć wiele, no, że sędzia nie zaliczył. Najbardziej kontrowersyjna sytuacja, kiedy sędzia nie zaliczył gola, kiedy już wyniki pokazywały 2-1, wszyscy myśleli, że nie ma spalonego, a nagle się okazuje, że był spalony. No to było bardzo smutne, ale fakt, że przed tą akcją musiało do bramki uderzyć kilku Polaków, zanim dobił tą piłkę Błaszczykowski, chyba wskazuje troszeczkę o poziomie umiejętności strzeleckich zawodników.
Tak samo Zieliński, który sfejlował parę dobrych sytuacji, naprawdę. O kurna. Ale jaja, prawie gol, słupek. No, troszeczkę smutne to było, bo naprawdę widać było, że pierwsza połowa była fajna. Wszyscy mówią 10 minut, pierwsze było dobre. Ogólnie mecz był dobry. Ja oglądałem i nie żałuję. Pośmiałem się troszeczkę, bo to, ile razy niektórzy się wywracali, albo że jeden wpadł na drugiego zawodnika i obaj zaliczali glebę. Naprawdę to było warte obejrzenia. No ale uważam, że mimo wszystko i tak mecz był dużo lepszy niż z Ukrainą czy podobne. No, mogli strzelić więcej goli, mogli to wygrać spokojnie, ale no nie udało się, no trudno. Czy warto zwolnić trenera? Mi się wydaje, że tutaj trener nie pomoże za wiele też. Wiadomo, są minusy tego trenera. Nawet jest ich wiele, ale uważam, że tutaj liczy się to, że ci zawodnicy muszą zebrać więcej doświadczenia, grać ze sobą. Jak ludzie w Czarnogórze, no zawodnicy, piłkarze mają po 30 lat, grają ze sobą te od 2007 roku, bo od tego roku gra Czarnogóra w piłkę, tak chyba jako reprezentacja, tak przynajmniej mówili komentatorzy. Ja to zapamiętałem, bo takie ciekawe rzeczy, które w pierwszy raz słyszę, zazwyczaj szybko mi wpadają w uszy i jakoś to zapamiętuję. Także to mi wpadło w uszy. No i jak gra się 6 lat ze sobą, a bierzemy skład, który ciągle jest inny, nowy, no to chyba troszeczkę zgrania może być różnica. Szczególnie jak mamy jakiegoś tam gościa o Jezu. Z daleka strasznie. Tyle mogę powiedzieć. Dobra. Ja się jeszcze tutaj muszę rozkręcić, bo wiecie, ciężko się mimo wszystko przestawić na takiego pada nowego. Co prawda podobny układ klawiszy, ale jeszcze nie opanowałem tego wszystkiego. Zły zespół sobie wybrałem takiej gry. Tutaj gra kombinacyjna, a ja muszę na szybko jakieś fajne akcje zrobić. O jest. Chodź może? O kurna. Spalony. Jezu święty. Ja nie wiem, czemu ten piłkarz nie cofa się za tą linię, żeby nie było spalonego, tylko stoi tak i stoi. I się dziwi, że spalony. Sherlock Holmes. Ale prawie jakby to doszło do mojego zawodnika, to by było nieźle. No ładna akcja. By była, gdyby podał celnie jak ja. O Jezu. Te podania czasami takie ułomne są dość. Co by nie mówić. Dobra, Valdes. Ledwo.
Wstyd dla strzelającego.
O, dobra. To ma być gol.
Barcelona przed szansą popatrzmy. Czy maltretowanie do miejsca do strzału?
No. Tego.
Pokonał bramkarza.
Coś kliknąłem.
Dziwnym
Oprócz strzału. Strzału.
Ten jeden Barcelona.
Chyba podkręcenie. Finezyjny strzał? Jakoś tak.
Silva.
Dobra.
Celnie, dobrze.
O kurde, zmyli mnie, ale wślizg i dało się. Udało się.
Messi.
Messi, Messi, Messi biegnie. Spalony byłby.
Ryzykownie, ale
Ale nie wiem, czemu tam nikt nie wybiegł, bo podałem tą piłkę, ale jakiś w ogóle z tyłu koleś po nią wybiegł, co nie?
przeciwnik stara się teraz za wszelką cenę odebrać piłkę Xaviemu.
Dobra.
Fabregas.
W lewo. O! No, naprawione. <laughs> Kurna, no nie wierzę, no.
Messi, niedokładne podanie i piłka dla
Jeszcze on podał tą piłkę celnie, nikt nie wyskoczył po nią. No.
No to było wejście.
Naprawdę to był skandal.
Dla Hiszpana. Nie przepisano sędzia pokazał żółty karton.
Dobrze, dobrze, czerwono trzeba pokazać. Co to ma być? Trochę kultury na boisku. Także no, mecz był fajny. Jeżeli mówimy nie o moim, bo mój nie jest fajny.
Ofensywnie zdecydowanie Barcelona.
No i jeżeli tak dalej by pograli częściej ze sobą, to może by w końcu coś z tego było.
Iniesta.
Oczywiście nikt nie liczył, nie powinien liczyć na awans na Mistrzostwa Świata, przecież czego my oczekujemy od Polaków, tak? W koszu fail, w siatce fail i w nożnej standardowo fail.
Widać było, że podszedł
Więc bez niespodzianki, jeżeli chodzi o naszych piłkarzy, choć liczyłem, że przegrają, ale ja się pośmiałem z nich trochę też.
Barca
To może nie jest zbyt patriotyczne, jeżeli można o czymś takim mówić, ale to tak samo można powiedzieć o grze piłkarzy niektórych. Co prawda także można powiedzieć, że sprowadzenie jakiegoś Wszołka, a co dopiero tego nie Wawrzyniaka, tylko Mierzejewskiego, który kompletnie nie ogarnia, może gra se dobrze, widzę tej swojej tureckiej, czy tam Transburgu gra, czy czymś takim. Natomiast jeżeli chodzi o reprezentację, nigdy nie zabłysł według mnie w niej. Ciągle występy poniżej oczekiwań. O kurna.
Messi z łatwością przecina to podanie.
Dobra.
Teraz Sanchez.
No Sanchez, kurna, co to było?
Piłkę przejmuje Dani Alves.
Ale dziwi mnie, że nie ma Neymara.
Soldado.
Bo powinien być.
Messi.
Przecież co to za problem wprowadzić jednego piłkarza? O jest. Jest. Heh. Udało się. 45. minuta. Uwielbiam te gole pod koniec meczów.
Gdy skoczą z awans. No uderzył Zdjęcia z pierwszej piłki. I od razu bramka.
O Jezu, ślizg.
Znakomite podanie. Przekąt tego nie wykorzysta.
Kurna.
Pięknie podał. Czy to wykorzysta?
Ale fart.
Gdyby nie jego dalekie wyjście, kto wie, jakby się to zakończyło.
Dobra. I w cholerę. I koniec, dobrze.
Jest 2-1 w połowie.
Koniec pierwszej połowy. Teraz czas dokończyć dzieła zniszczenia.
To, że bohaterzy minimalnie prowadzą, jeszcze niczego nie oznacza. Zgadzam się. Te drużyny się właściwie niczym nie różnią.
Okej.
Widzę to po grze.
No nie. Co jest?
Na razie szczęśliwie jedna z nich prowadzi.
O co kaman? O, Jordi Alba szybki, ale ktoś mi zabrał piłkę.
Atak Barsy. Zobaczmy, co z tego wyniknie.
<laughs> Fajna zmyłka. Dobra.
Iniesta.
Na górę.
Ładne dogranie. Szansa! To szansa!
Jezu, po co ja podkręcałem piłkę? Po co ja podkręcałem piłkę? Wal, wal, wal! Wal, kurna!
Teraz
Nie wierzę. Po co ja... Jezu, ja porzuciłem piłkę. Po co, kurna? Jak polska reprezentacja powinna porzucać piłkę, ale nie podrzucił. Właśnie Zieliński miał taką świetną sytuację, kiedy był 1 na 1 z bramkarzem i widział, że on już się położy. Wystarczyło podrzucić piłkę. Niby łatwo mówić, ale ostatnio grałem na Orliku swoim. Nie ten boisko, co wam pokazywałem.
perfekcyjnie podcięta piłka.
I kurna, z 20 metrów podkręciłem piłkę, okienko, dziękuję, dobranoc.
Wspaniale.
Bramkarz nie miał szans. Tak się powinno strzelać, kurna, no. O Jezu, co to było? Karny.
Zatrzymana.
W tej chwili.
Iniesta.
Roger that. Dobra, kurna, będzie kontra. Dobra, Valdes, żeby ci nie przelobowało. <laughs> Kurna. Dobra. O, tam jeden spektakularny strzał. <laughs> Znaczy, z nazwy spektakularny, ale nie wiadomo, jaki on będzie do końca. Tylko muszę podejść na odpowiedni dystans, bo jeszcze w żadnym meczu prawdziwym tego nie testowałem, tylko z paziami.
No, musi być bramka.
Jezus, znowu zły klawisz. Sorry. <laughs> Kurna, nie wierzę. Przecież ja tutaj mogę dwa gole zdobyć, kurna.
A ładnie teraz ślizgiem próbuje.
Teraz spektakularnego nie miało sensu dawać.
W ostatniej chwili przejęli.
Ale wystarczyło podkręcić w róg i koniec byłoby.
Rozejrzał się. Dobra okazja.
Byłoby po zabawie.
Dalej.
Teraz kolej zmarnęła okazję, ładną. Da się grać z kontry Barsą. A jednak. O, Messi, kurna, Messi.
Będzie strzelał.
Co to kurna było?
Z drugiej strony ładnie zachował się bramka.
Co się stało? Co się stało się?
FC Barcelona.
O Jezu. A jeszcze piłkę, a właśnie jeszcze z rożnego potrafię podkręcać, ale ja teraz <laughs> tak, w teorii potrafię robić wszystko. W praktyce <laughs> może być z tym różnie. Dobrze, Dani Alves. O kurna, niedobrze.
Jest szansa.
O Jezu. Ale fejle. Dobra.
Dobrze. Dobrze. No to był spektakularny strzał i jest! Mission complete! Dzieło zniszczenia dokonane. Czyżby rage quit?
Dzięki tej bramce może nieco odetchnąć.
A może mój pad taki świetny, że przestał działać? Nie, chyba wszystko jest dobrze. Wszystko pod kontrolą. No i widzimy, przeciwnik skapitulował, mój skill, spektakularny strzał, jak najbardziej zmiótł go z powierzchni ziemi i tym sposobem awansuje do kolejnej ligi, o ile to nie wina mojego internetu, ale chyba nie. Dobrze, jest, awans. Liga druga. Liga druga to znaczy, że szykuje się seria porażek. Jeszcze nie wiem, czyja, czy moja, czy przeciwnika, ale gdzieś się ona będzie znajdowała. Dobra. Także to był mecz o Ligę drugą, który powiódł się. Jeszcze test nowego pada i jeszcze słuchawki, więc fajnie. No i to wszystko ode mnie już. Dziękuję wam za uwagę. Do usłyszenia na razie. Cześć!